W Polsce dostrzegamy bardzo szybkie starzenie się demograficzne, czyli wzrasta nam odsetek osób starszych, spada odsetek osób w wieku produkcyjnym. To jest skutkiem tego, że mamy bardzo niską dzietność już od lat 90. tak naprawdę, a jednocześnie obecnie przechodzą nam na emeryturę osoby starsze, osoby, które urodziły się w okresie wyżu powojennego. Na to, że dzietność w Polsce jest niska, wpływa szereg czynników, które są bardzo różne od siebie. I to jest ważne, żebyśmy o tym pamiętali, bo mamy czasami taką skłonność do przypisywania jednemu czy dwóm czynnikom tego, że dzietność jest taka, jaka jest. No, w pierwszym rzędzie trzeba zwrócić na pewną rzecz nieoczywistą, to znaczy różnicę w wykształceniu między kobietami a mężczyznami, a na poziomie szkoły średniej czy szkoły podstawowej dziewczynek i chłopców tworzą się małżeństwa między osobami pod wieloma względami do siebie podobnymi. Przede wszystkim mówi się o tak zwanym statusie społeczno-ekonomicznym, to jest najważniejsza rzecz. Natomiast to, jaki mamy status społeczno-ekonomiczny w biegu naszego życia, przede wszystkim decyduje nasze wykształcenie. I kiedy my mamy obecnie taką sytuację, że około połowa młodych kobiet ma wyższe wykształcenie i tylko 30% mężczyzn, to powoduje to, że część z tych kobiet nie będzie nigdy w stanie znaleźć dla siebie odpowiedniego partnera, kandydata na męża, kandydata na ojca swoich dzieci. I vice versa, dla mężczyzn, którzy mają wykształcenie średnie, którzy mają wykształcenie zawodowe, oni nie znajdą dla siebie matki swoich dzieci. Drugim ważnym czynnikiem, który wpływa na to, że mamy niską dzietność, to są rzeczy zróżnicowane, związane z rynkiem pracy. I pierwsza rzecz, również myślę stosunkowo mało obecna w naszej debacie, to jest to, że dzieci rodzą się w rodzinach, które oboje rodzice pracują na umowy na czas nieokreślony. Dlaczego? To są właściwie dwa powody. Pierwsze to jest to, że one dają poczucie stabilności. Umowa czasowa powoduje, że nie wiemy, czy kiedy ona się skończy, czy będzie przedłużona, czy dostaniemy inną pracę, czy przejdziemy na czas nieokreślony. A dziecko to jest zobowiązanie no już na lata, więc i ono się wiąże oczywiście z konkretnymi kosztami, więc kiedy nie mamy tego poczucia stabilności, odkładamy urodzenia, a często z nich rezygnujemy. I w Polsce odsetek młodych dorosłych, którzy pracuje na umowy na czas określony, jest jednym z najwyższych w Europie. Bardzo się in minus wybijamy, nawet wśród krajów regionu, gdzie ten odsetek młodych dorosłych pracujących na Węgrzech, w Czechach, na Słowacji, w krajach bałtyckich jest o wiele niższy. O ile, żeby zdecydować się na dziecko pierwsze, potrzebna jest praca na cały etat, między innymi dlatego, że ona powoduje, że to wyższe wynagrodzenie, a od tego wynagrodzenia liczony jest chociażby zasiłek macierzyński, to w przypadku kolejnych dzieci praca na część etatu sprzyja dzieciom drugim, trzecim, czwartym, ponieważ ona umożliwia łączenie opieki z pracą zawodową, czyli bycia obecnym we wszystkich tych światach i z tym, co się tym wiąże. Na przykład tym, że mamy pieniądze, wychodzimy z domu, rozwijamy swoje kompetencje, a my wiemy, że kobiety w Polsce bardzo chcą pracować, ale niekoniecznie jest to powiedziane, że muszą pracować 40 godzin tygodniowo.